Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko, bardzo serdecznie kochani na Magicznej Chacie. Robimy sobie kartę dnia na jutro, moi drodzy, więc tutaj wszystkie osoby, które lubią tą kartę dnia, które gdzieś tam, słuchajcie, lubią z samego rana, czy też właściwie bardziej z wieczora obejrzeć sobie, co ciekawego jutro może Wam się wydarzyć. Zapraszam bardzo serdecznie, słuchajcie, do odsłuchania tutaj tego filmu, który właśnie w tej chwili, kochani, robimy. No to, moi drodzy, mielimy sobie karty na tego trzynastego. Pamiętajcie, że jutro jest pełnia w znaku raka, moi drodzy, więc tutaj no fajnie będzie oczywiście, jeżeli sobie te czytanko byśmy machnęli być może już jutro, żeby zobaczyć, co pełnia księżyca wniesie. Palcie świeczuszki, wysyłajcie intencje, kochani, bo pełnia wzmacnia nasze tutaj różnego rodzaju marzenia, przekazy. Słuchajcie, to co wysyłamy, tylko wiecie, tutaj kierujcie oczywiście swoje marzenia, czy też jakieś rzeczy, które bardzo byście chcieli do siebie przyciągnąć, czy też odrzucić być może mądrze. To takie słowo klucz, kochani, dodatkowe dla Was. No i dobra, tyle. Słuchajcie, lecimy i sprawdzamy, co jutrzejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co jutrzejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co jutrzejszy dzień, trzynastego styczeń, przyniesie każdemu znaku zodiaku. I kochani, jeszcze zaczynamy od tego, czemu w dniu jutrzejszym będzie sprzyjała energia. Słuchajcie, wszyscy ci, którzy gdzieś muszą podjąć jakieś decyzje, muszą się nad czymś bardzo głęboko zastanowić, albo też tudzież powiedziałabym wręcz, że już wiedzą, lecą, zadecydowały, będzie tak, zrobię tak i nie ma po prostu odwrotu. Nie wiem z jakiego, kochani, powodu, ja mam tutaj dwa przekazy, że takie osoby, które już podjęły tą decyzję i chcą ją wdrożyć w życie, to karta do tego typu osób mówi: jeszcze się zastanów. Jeszcze się zastanów, czy słusznie robisz, czy dobrze robisz i jakie będą konsekwencje tej decyzji. Natomiast słuchajcie, do wszystkich tych, którzy nie podjęli decyzji i cały czas, moi drodzy, gdzieś jakby borykają się, w którą stronę pójść, jaką decyzję obrać, to słuchajcie, tutaj karta do tego typu osób będzie mówiła, żeby głęboko się zastanowić nad takimi, takimi dwoma jakby ścieżkami A i B. Co będzie, jeśli wybiorę to i co jeśli wybiorę tamto. Będzie sprzyjała wszystkim osobom wahającym się w podjęciu decyzji. Ja mam takie wrażenie, słuchajcie, że gdzieś być może więcej będziecie o tym myśleć, słuchajcie, coś um, układać, jakąś strategię być może obierać, po to, żeby za długo się w tej decyzji nie wahać. Ale wszyscy ci, którzy, kochani, gdzieś już mają ukierunkowaną decyzję i mówią, idę, zrobię to i wprowadzę to w czyn, To tutaj karta, słuchajcie, nie wiem, ale ona delikatnie jakby mi podpowiada, czegoś jeszcze nie widzisz, czegoś nie dostrzegasz. Zastanów się, czy ta decyzja jest dla Ciebie właściwa. Dobra? Słuchajcie, zwróćcie, kochani, na to uwagę. Dobra. A my lecimy z każdym znakiem i zaczynamy od baranka. Co u baranka jutro? Będziecie się dobrze czuć, będziecie się dobrze bawić. To znaczy ja tutaj nie mam na myśli, że pójdziecie na imprezę, będziecie, słuchajcie, szaleć, będziecie rozry- rozrywane, takie, wiecie, rozrywkowy tryb prowadzić. To nie o to mi chodzi. Ale możecie być zadowolone, bo coś Wam jutro pójdzie jak spłatka, coś być może załatwicie, będziecie się lepiej czuły, będziecie takie bardziej wyluzowane, być może postawicie na rozpieszczanie siebie. Tutaj mam na myśli, słuchajcie, a tam dobra, zjem sobie zamiast jednego pączka to dwa, albo dobra, jutro sobie obejrzę fajny film i na przykład zrobię sobie do tego jakiegoś fajnego drinka i będę się wyluzowywać, odpoczywać, wiecie o co chodzi, zadbam, zadbam o siebie. Mogą tutaj też być barany, które powiedzą, hmm, muszę właśnie o siebie zadbać, czas tutaj na pójście na pazury, słuchajcie, na, nie wiem, pójście do kosmetyczki, do fryzjera, zrobienie czegoś takiego dla siebie, z czego możecie być zadowolone, więc wszystkie osoby, które gdzieś by chciały, słuchajcie, coś tam sobie z włosami zrobić, przyciąć, czy przefarbować, czy zrobić sobie paznokcie, nie wiem, czy kochani, kupić sobie coś, będziecie z tego zadowolone, więc ten jutrzejszy dzień będzie sprzyjał waszym takim, powiedziałabym, wszelkim jakimś takim zabiegom w swoim własnym kierunku, które będą Was cieszyć. I przede wszystkim właśnie to, że coś pomyślnie może Wam się jutro, kochani, powieść i udać, tak? Ok, co jutro u byka? Spełnienie życzeń, spełnienie marzeń, yy, słuchajcie, kierowanie się tymi również marzeniami i planami. Yy, Tutaj bardzo mocno też, kochani, działa jakieś przeznaczenie, coś idzie z przeznaczenia i mogą być takie byki, które, wy-, które pracują z energią, wyczuwają taką energię, mają tego typu przeczucia, że wy wyraźnie poczujecie, że tutaj przeznaczenie odgrywa jakieś znaczenie. Możecie nie schodzić z drogi temu przeznaczeniu, bo to jest taka karta, gdzie możecie bardzo wyraźnie poczuć, że nie wolno teraz czegoś opuszczać, nie wolno czegoś zostawiać, bo idzie coś zgodnie z przeznaczeniem. Takie coś poczułam. Możecie, kochani, dużo marzyć o czym, o czymś, o kimś. Możecie być takie właśnie rozmarzone, słuchajcie, bardzo intensywnie. Możecie mieć jasność umysłu i dlatego ja tu właśnie powiedziałam to właśnie wcześniej, że są osoby, które mogą coś przeczuwać, więc taka jasność umysłu, otworzenie się trzeciego oka na coś, co będziecie, kochani, bardzo wyraźnie widzieć. Możecie również oprócz rozjaśnienia umysłu, gdzie będzie Wam on podpowiadał różnego rodzaju być może słuszne drogi, to jednocześnie możecie poczuć się bardziej takie uzdrowione, tak? Gdzieś jakiś taki ciężar z Was spadnie, będziecie nie czuły smutku, żalu, jakiegoś przytłoczenia, tylko takie właśnie odrodzenie pewnego rodzaju. Możecie też być, kochani, czymś oczarowane i zachwycone. Możecie czymś, oczywiście możecie być Zenkiem, Kaśką, wiecie o co chodzi, ale takie oczarowanie. Dodam, pamiętajcie o odwrotności energii, że oczarowany może być wami ktoś. Ale da wam znać. To nie będzie tak, że będzie oczarowany, a wy o tym nie będziecie wiedzieć, tylko on swoimi czynami, słowami pokaże wam, że jest zafascynowany wami. Co jutro u bliźniąt? U bliźniąt jutro, słuchajcie, karta... Mam takie wrażenie, że przeskoczenia jakiegoś trudnego problemu czy trudnych rzeczy. Bo to jest taka karta, słuchajcie, która jakby pokazuje, że czujecie moc, czujecie energię i przeskakujecie trudy, jakie do tej pory były. Które być może, słuchajcie, i nawet wydawały Wam się wcześniej, we wcześniejszych dniach trudne albo i nawet niemożliwe do przeskoczenia. Mógł być taki bliźniak, który mówi: Magda, to jest po prostu nie do przejścia, ja nie dam rady tego zrobić. Ale jutro dacie radę. Przynajmniej energetyka będzie temu sprzyjać, więc jeżeli ktoś z Was, no nie wiem, musi wykonać jakiś trudny krok, musi zrobić coś, co wydaje Wam się trudne, takie, że nie odważycie się, nie zrobicie tego, to jutro ta odwaga może być. I jeżeli ta odwaga przyjdzie i energetyka będzie sprzyjająca, to warto, drogie bliźnięta, ten ruch wykonać. Ja tutaj widzę tak, jakbyście poskromiły coś, zwyciężyły coś, mogłoby się Wam coś udać. Pokonujecie jakieś trudności i przeszkody na Waszej drodze. Mam takie poczucie, takie wrażenie. Sprawujecie też jakąś opiekę, być może nad czymś, być może nad kimś. Ktoś czerpie moc i siłę z Was, albo oboje razem czerpiecie siłę z, z obojgu Was. Wiecie, o co mi chodzi? No, słuchajcie, bardzo, bardzo fajnie. Energetyka sprzyjająca. Co jutro u raka? U raka, kochani, w dniu jutrzejszym czas kierowania się głosem serca, troski, opieki, wsparcia. Być może, słuchajcie, ktoś będzie potrzebował tego wsparcia albo takiego waszego zatroszczenia się, być może waszego ciepła, uczuciowości, miłości. Więc jeżeli macie tutaj partnerów, partnerki oczywiście, to być może to jest taki dzień, gdzie ta bliskość, te uczucie, ta miłość będzie tutaj ogromnie potrzebna. Ale to też jest, słuchajcie, karta, która mówi o emocjonalnym, emocjonalnej potrzebie wygadania się, otworzenia się emocjonalnego, być może na drugiego człowieka, czy z jakiegoś powodu otworzenia się emocjonalnego. To też może być tak, że przyjdzie do Was ktoś, bo on będzie chciał emocjonalnie od serca z Wami o czymś porozmawiać.
To jest generalnie karta osobowa i to może przedstawiać kogoś albo Was, może to też być przyjaciel, słuchajcie, partner, partnerka, to też może być ojciec, gdzie tutaj być może jutro z takimi osobami się spotykacie i po prostu to jest zaznaczone, że jutro rak wybiera się do taty, przyjaciela, partnera, partnerki na przykład, nie? Ale tak jak powiedziałam, też kierowanie się taką uczuciowością, bliskością, troskliwością, wsparciem i być może jakąś potrzebą y, rozmowy od serca. Co jutro u lwa? Wow, coś się może gruchnąć, coś się może posypać, lwy. Nie wiem, co to może być. To jest taki nagłe, nagły pożar albo jakaś nagła informacja, nagła wiadomość, która może troszeczkę, słuchajcie, jakby Was wyprowadzić, no nie chcę powiedzieć, że z równowagi, ale z takiego poczucia stabilności. Słuchajcie, tutaj się nic nie wydarzy jakiegoś mocno złego, bo w tej karcie to jest tak troszeczkę pokazane, że okej, my lecimy, że nagle coś się wydarza i może to być jakiś, znaczy w normalnej wersji, że to może być jakiś taki, no, ostry, ostra konsekwencja czegoś, ale tutaj nie, wy tutaj spadniecie na tak zwane cztery łapy, jak kot. Czyli, że wow, o ja pierdzielę, ale spoko, nawet jeśli jakaś wiadomość, informacja do Was dotrze o tym czy o tamtym, to mimo to, yy, słuchajcie, yy, konsekwencje nie będą złe. Bo Wy tutaj spadacie na cztery łapy z tej karty w dół. Yy, nie stanie się Wam bezpośrednio nic. Być może to jest u kogoś, tak? Może usłyszycie o czymś. Yy, no uważajcie na jakieś upadki, przewrócenia. Słuchajcie, no nie wiem, gdzie tam mieszkacie oczywiście, ale u nas na przykład jest w tym momencie sporo śniegu, jest ślisko, więc uważajcie też, żebyście no gdzieś tam się nie przewrócili i gdzieś nie posiniaczyli, nie daj Bóg nie połamali. Nie wiem, czemu przyszło mi to do głowy, ale tak spojrzałam chwilowo przez okno yy, i patrzę, że w ogrodzie jest bardzo dużo tego śniegu i tak właśnie skojarzyłam to, że być może to jest taki upadek, ale to nie będzie też nic groźnego, więc tutaj jakby nie doszukujmy się, że zaraz wylądujemy, słuchajcie, na sorze i cholera wie co. To takie raczej będzie, że możemy obtłuc tyłek, ale nie będzie z tego grubszych konsekwencji, dobra? To też jest jakiś taki proces, w którym, słuchajcie, nagle mogą przyjść wieści, informacje, wiadomości jakieś tam, które być może niespecjalnie Wam się spodobają, bo będą gdzieś tam wymagały od Was jakiegoś zaangażowania w coś, ale też nie powinno się tutaj nic grubszego lwy stać. Co jutro u panienki? Jeżeli chodzi o pannę, panna, słuchajcie, jutro ma bardzo dobry dzień, jeżeli przede wszystkim, jeżeli chodzi o relacje z ludźmi. Słuchajcie, być może tutaj gadulicie, spotykacie się, macie styczność, czy w pracy załóżmy, czy po pracy, czy też na jakichś czatach, Facebookach, YouTubach. Słuchajcie, nie wnikam. Być może macie gdzieś właśnie styczność z ludźmi, z którymi jutro w jakąś komunikację wchodzicie, albo nie wiem, no coś tam.
I te wieści, wiadomości, komunikacja są dobre. Ja tutaj po prostu widzę Was uśmiechniętych i radosnych w dobrej komunikacji z ludźmi. Możecie też, kochani, spotykać się z kimś, kawka, herbatka, winko, imprezy, niekoniecznie, że jutro, ale może to być jakaś sytuacja, że umawiamy się na urodziny, na imprezę jakąś tam za jakiś czas. Ale ustalamy to na przykład jutro. I moi drodzy, flirt. Jeżeli ktoś z Was flirtuje, romansuje, to jutro będzie to uskuteczniać. Co jutro u wagi? No słuchajcie, waga jutro w potencjale bardzo spory, sporym, jeżeli chodzi o energię. Macie w sobie witalność, macie w sobie siłę, macie w sobie pasję i macie w sobie ogień. Bardzo dużo, bym powiedziała, tutaj jest energetyki seksualnej, więc jeżeli ktoś z Was ma do kogo, moi drodzy, i czuje do tej osoby oczywiście miętę przez rumianek i strasznie mocno pożąda kogoś, no to w takiej energii ognia, pasji i właśnie tej namiętności może jutro się znaleźć. To jest olbrzymia ochota na drugiego człowieka. Tak to poczułam. Tutaj zresztą, słuchajcie, no to jest akurat król, więc mogłabym bardziej to mówić do mężczyzny, że taką energię poczuje, ale i też kobieta do faceta, albo ten facet do Was, drogie pan, panienki, kobiety wagi, może takie sygnały wysyłać, tak? Więc tutaj sobie jakby dopasujcie się pod siebie. Widać tutaj chemię, widać tutaj ogień, widać tutaj, słuchajcie, ochotę na kogoś. Ktoś jest, słuchajcie, celem tej osoby, ale nie tak w takim złym słowa znaczeniu, tylko taką osobą, gdzie ta, gdzie ta waga albo wy nie potraficie tej osoby po prostu z głowy wywalić, nie? To jest coś takiego, kurczę, no chcę tego, chcę tego, pragnę tego. O, <coughs> przepraszam. Oczywiście, jeżeli nie chodziłoby tutaj o człowieka i o tego typu rzeczy, które powiedziałam, być może jutro z dużą pasją i z dużym zaangażowaniem waga po prostu zajmie się czymś. Coś, co ma w głowie, coś, co po prostu robi, czyni i co jest dla niej ważne. Ale takie ważne, gdzie wy byście takie były mocno w to zaangażowane i chciały, żeby to tak czadowo i zajebiście coś wyszło. Bo taka energetyka jest tutaj właśnie w tej karcie. Co jutro u Skorpiona? Skorpion, słuchajcie, jutro jest zadowolony z czegoś. Może być zadowolony z pracy, może być zadowolony z finansów, ale może być też, być też zadowolony z czegoś, co jutro uda mu się załatwić, albo z tego, co już osiągnął.
I może, słuchajcie, gdzieś mieć takie poczucie, nie muszę się już martwić i nie muszę się przejmować, bo ja to już osiągnąłem, ja już mam tą pracę, mam te pieniądze, albo udało mi się coś zdobyć, załatwić, poczynić. I jutro możecie zdać sobie z tego sprawę, że już macie ten problem za sobą i że nie ma się czym przejmować. Możecie też, moi drodzy, jakby w innym scenariuszu e, zwyczajnie zastanawiać się nad jakimiś planami, być może zawodowymi, być może inwestycyjnymi, zakupowymi, bo to jest taka sytuacja, mam jakiś plan, który jest jednocześnie też takim planem, który by cieszył Skorpiona. Jest zadowolony, że on może to zrobić, że może zacząć w tym kierunku coś tutaj, słuchajcie, czynić. Możecie coś sobie kupić i też być z tego zadowolone. Czujecie generalnie taką stabilizację i bezpieczeństwo w dniu jutrzejszym, co mi się również bardzo podoba. I wykonujecie jakieś zadanie, jakąś, jakiś plan, jakąś pracę być może. Skupiacie się być może nad tym bardzo mocno, bo chcecie, żeby coś dobrze wypadło. I jeżeli ktoś z Was coś takiego robi, to dobrze to wypadnie, a Wy sami będziecie z tego zadowoleni. Strzelec. No i strzelec, słuchajcie, jest w karcie decyzji. Którą drogę mam pójść? Którą drogę mam obrać? No tutaj, słuchajcie, bardzo głęboko patrząc na kartę główną, strzelcy, jeżeli coś takiego by u Was było, to faktycznie, jeżeli Wy nie wybraliście, chociaż ta karta, słuchajcie, pokazuje, że Wy czegoś chcecie, ale gdzieś e, nie macie takiej jakby odwagi albo pewności, żeby w tym kierunku pójść. No to grubo się zastanów, drogi strzelcu, co będzie, jeśli Ty zrezygnujesz. Tak? To jest właśnie ta karta, która właśnie jakby trochę mówi o takiej rzeczy, że możesz sobie samoczynnie zakładać opaskę na oczy, czegoś nie do końca widzieć, podejmujesz jakąś decyzję albo chcesz ją podjąć, jesteś pewna i mówisz, tak Magda, no ja, ja chcę w tą stronę pójść, bo ja widzę tam korzyści, ale widzę, że tak brakuje Ci, drogi strzelcu, odwagi, żeby ruszyć. Brakuje Ci odwagi, nie chcę powiedzieć, że nie masz jaj. <laughs> Ale to jest coś takiego. Słuchajcie, tutaj, jeżeli ktoś z Was będzie miał tego typu klimaty, zwracam się teraz do dwóch kart jednocześnie, no to moi drodzy, faktycznie warto tej decyzji nie podejmować w ciemno, tylko zastanowić się, co będzie, jeśli ja nie zdecyduję się na tą ścieżkę, a co będzie, jeśli zostanę w miejscu. Do czego to będzie dążyć? Co mogę mieć, jeżeli zrobię tak, a co mogę mieć, jeśli nic nie zrobię, albo zrobię całkowicie inaczej, tak? Gdzie będę czuła, czy czuł się oczywiście szczęśliwy i zadowolony. Ale decyzyjność, wybór drogi. Koziorożec jutro. U koziorożca jutro, słuchajcie, poczucie niedostatku i biedy.
Ale nie wiem jakiej, kochani, bo ta karta tak troszeczkę może mówić o Was, że czegoś jutro zabraknie. I koziorożec powie, nie no Magda, cholera, no nie mogę czegoś zrobić, bo zabrakło czegoś tam. Albo nie dotarło, nie przyszło, nie jestem w posiadaniu tego. Albo nie mogę tego teraz zrobić, bo na przykład nie mam kasy na tyle. Tak? Albo nie ma czegoś jutro. Nie mam nawet siły, o, jest brak siły, żeby dźwignąć się w tym temacie. Możecie po prostu mieć też taki troszeczkę zjazd energetyczny. Ale to też może być tak, że przyjdzie do Was ktoś po prośbie, bo tutaj fizycznie są dwie osoby, gdzie, słuchajcie, ktoś nie chce kogoś stracić, nie chce czegoś puścić i może też wręcz mm, chcieć Was zatrzymać albo poprosić o coś. No chyba że to Wy, tak? Chcecie poprosić kogoś albo zatrzymać kogoś i tak dalej, i tak dalej, bo tutaj też musimy pamiętać o odwrotności energii. Ale jedna osoba, słuchajcie, trzyma za rękę tą drugą i nie chce jej puścić, albo mówi zostań, albo mówi proszę Cię, żebyś mi pomogła, zostawiła, pożyczyła, dała. Natomiast jeśli nie ma tutaj drugiej osoby, jesteście tylko Wy, no to to, co powiedziałam na samym początku, że możecie odczuwać jutro brak czegoś, albo brak siły, brak energii, słuchajcie, brak kasy, brak możliwości, żeby jutro coś zrobić, bo się nie uda. Nie wiem, co to może być, ale poczucie e, takiej, no braku, beznadziei, tak? Co jutro u wodnika? Słuchajcie, jakaś informacja, jakaś wieść dotycząca pieniędzy, pracy, inwestycji, nie wiem czego, jakiejś usługi, zlecenia, jakieś myśli dotyczące rozwoju waszego mogą się pojawić. To może być wieść, informacja albo też i wasze planowanie czy myślenie o czymś takim. Jeżeli będziecie sami planować i sami myśleć, możecie poczuć, że to jest dobra droga. Albo powiem więcej, wy możecie nie czuć, że to jest dobra droga, bo będziecie się wahać, ale karta mówi, słuchaj, to jest bardzo dobry plan, warto po niego chwycić, warto spróbować, bo to jest as. Asy się nie pojawiają, słuchajcie, że tak powiem, w nieskończoność, tak? One są, one są, pojawiają się jako takie szanse, a my powinniśmy z tych szans korzystać. No tak to przynajmniej tutaj według tarota wygląda. Ale wy możecie się wahać, no a może jednak nie, a może jednak tak. No to tutaj, e, słuchajcie, e, karta by wtedy podpowiadała, to jest dobry plan, to jest dobra myśl, to cię rozwinie, to cię e, po prostu w jakiś pewien sposób popchnie we właściwą stronę. Albo wieść, informacja, tak jak powiedziałam, o czymś, o pracy, o zarobkach, o jakimś czymś, co może, kochani, odmienić delikatnie tutaj Waszą pozycję zawodową czy finansową, albo że mamy plan, który chcemy zrealizować i powinno się wszystko udać. I tutaj faktycznie karta może mówić, żeby za tym planem podążać. I co jutro u rybek?
Spokój. Moi drodzy, spokój, zrównoważenie, sielanka, mm, wygaszenie negatywnych emocji, ym, sielsko i anielsko. Kochani, tak to troszeczkę widzę. Uzdrowienie, jeżeli ktoś z Was jest, no ma jakąś dysfunkcję, jest, nie wiem, przeziębiony, pochorowany, jutro możecie odczuć poprawę. Ja nie mówię, że na sto procent, ale możecie poczuć się lepiej. Ktoś przyjdzie i powie, jak się dzisiaj czujesz? Lepiej. Jakieś ognisko zapalne może po prostu jakby tutaj, wiecie, troszeczkę się wygasić i przez to też na przykład osoby przeziębione, pochorowane z dysfunkcjami mogą poczuć się lepiej. Ogólnie Wy same jesteście zrównoważone, jesteście spokojne, słuchajcie, jakieś pewne emocje, które być może co niektóre ryby miały wcześniej, wygasają i Wy przez to jesteście tutaj takie spokojne, wyluzowane, takie, no wiecie, o co mi chodzi, no tak sielsko i anielsko, na tej zasadzie. Bardzo fajna karta. Kochani, no tak to wygląda, jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień. Do Was jest tylko, słuchajcie, jedna, jedna prośba, dajcie zna, znać, jak rezonują te karty z waszym obecnym, z Waszą obecną sytuacją. No ja życzę Wam oczywiście, żeby trzynastego stycznia, <laughs> słuchajcie, wszystko potoczyło się naprawdę bardzo fajnie. Życząc również przy okazji, kochani, miłego popołudnia i cudownego wieczoru niedzielnego. Kochani, buziaki, trzymajcie się, no i oczywiście do jutra.